Witam Was na kanale Z uśmiechem przez życie, Van Life Free Life, czyli codziennie się uśmiechamy, podróżujemy, czyli van life'ujemy i szukamy wolności. Dzisiaj taki kontrowersyjny tytuł na miniaturze: kampery na Ukrainę. My pomagamy Ukrainie. O. Oli, chodź tu, chodź tu, nie wolno kamery. Nie, nie wolno kamery. O, już się słucha. Odchodzi. No, więc pomagamy ogólnie jak możemy. Ale chciałem Wam tylko zwrócić uwagę, że teraz te karetki, ceny poszły w górę. Pokażę Wam tylko parę aut transportowych, które były, karetki wszystkie zeszły i praktycznie na bieżąco te auta transportowe też schodzą. Właśnie te tańsze, które mają iść na front, też czasami Gostyń tutaj zakupił ogólnie karetkę. Dozbrajana jest praktycznie, wyposażana i idzie na Ukrainę. No i co? Dziękuję wszystkim osobom, które uczestniczyły w konkursie. Zobaczcie poprzedni vlog, kto co wygrał. Skontaktujcie się do mnie na Messengerze. Wtedy ustalimy, jaki rozmiar bluzy, czy chcecie mieć na klacie wyszyte logo nasze, czy na plecach. Jaki rozmiar dokładnie chcecie. Możecie to chcieć akurat dla kogoś, czyli dla pani, to możemy wtedy ustalić, że będzie taka slim. Wszystko się da zrobić, więc dajcie mi trochę czasu, bo dużo się dzieje teraz. Ja Was zapraszam do komisu AutoRAF w Gostyniu i tutaj się wyświetli gdzieś, gdzie to jest, bo tam czasami piszecie mi, gdzie to jest, co jak. Wystarczy napisać AutoRAF Gostyń na internecie, na pewno Wam wyskoczy. No i co? Auta fajne, pokazałem. Pokrótce wpadłem, tylko no naprawdę nie ma już w czym wybierać. Coraz gorzej jest kupić karetki, coraz droższe są, jak wiecie, na wojnie każdy po prostu się bogaci i to nie, że tutaj Rafał narzuca jakieś tam marże czy coś, tylko już ciężko kupić nawet w tej Francji i w tej Francji ogólnie te karetki coraz droższe, więc jak znajdziecie jakieś powiedzmy auto, które Wam pasuje, nie zastanawiajcie się, bo to taniej nie będzie. Zapraszam Was. Jeszcze jedno. Na samym końcu pokażę Wam niespodziankę. Wstępny projekt oklejenia naszego kampera. Jak się podoba, łapa w górę, piszcie komentarze. No to dalej, lecimy z tym vlogiem. Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj jesteśmy w komisie u Rafała. Tutaj mamy Opla Vivaro. Pokazywałem Wam już go kiedyś, jaką ma zabudowę. A teraz idziemy poszukać innych samochodów transportowych. No więc jesteś na kanale Z uśmiechem przez życie, Van Life Free Life. Tytuł trochę dziwny, kampery na Ukrainę. No tak się porobiło. Ceny troszeczkę tych karetek i samochodów transportowych wzrosły. Dlaczego? No dlatego, że są potrzebne, ale przeważnie te starsze, te, które można powiedzieć niosą pomoc i idą na pierwszy front, a nie te, które są ładne, luksusowe. No tak to jest. Już wam powiem, bo szukam kluczyków. Dobra, zaraz szukamy. Szukamy, lecimy. Może zaczniemy od najtańszego? Nie wiem, czy to... Tak. Tu mamy Volkswagena T5. Każdy zna to auto. Cena 11 tysięcy. A propos, właśnie załatwiamy te wszystkie, jak ktoś ma karetki, potrzebne są czasami sygnały, czyli jak ktoś przerabiał na kampery, łóżka, takie rzeczy. Orientujcie się w swoich regionach, bo ludzie zbierają po prostu to i wysyłają wszystko na Ukrainę lub uzbrajają takie auta transportowe. To jest taka zabudowa bardzo prosta. Auto nie jest pierwszej świeżości, ale to wszystko idzie zrobić. Szczerze mówiąc, czasami wolałbym kupić takie auto tańsze i te wszystkie podzespoły, tutaj akurat silnik chodzi wszystko ganz, ale mówię, takie podzespoły czasami porobić. Wiadomo, ten lakier no nie jest idealny, też jest taka cena, ale to idzie wszystko spolerować. Naprawdę jakbyście sobie porobili, to spolerowali, to też będzie fajnie. No i co? Ja na przykład w swoim będę oklejać, więc też stwierdziłem, że nie będę malować niektórych elementów, bo to nie ma sensu. Niebieski kolor, jak widzieliście na moich vlogach, idzie łatwo zlikwidować. Nawet nie wiedziałem ogólnie, co tu jest, ale zaraz zobaczymy. Bardzo duża półka, czyli macie już taką naprawdę szafkę fajną na różną odzież. Górne półki. Powiem wam, że takie rozwiązanie, czyli przesuwne szyby, to jest taka pleksa, to jest też fajna sprawa z tego względu, że no nie zajmuje wam tu miejsca, nie uderzycie się akurat w takim niskim aucie, no to spoko ogólnie jest. Szyby są, tu wszystko można sobie porobić, zobaczcie jak tutaj wygląda. Tutaj ogólnie tak naprawdę, jakbyście to sobie wyłożyli, to jest akurat Szyba czy pleksa? A nie wiem, ale tak wygląda bardziej szybowo. No ale raczej pleksa grubsza. Chociaż nie, to jest szyba. Też możecie praktycznie sobie to wywalić, bo tak naprawdę no co, będziecie mieli przejście. Nawet możecie sobie to wyłożyć. To co to jest za problem? Tu jest pufa, prosta sprawa, wkładacie sobie jakąś tam lodóweczkę małą, kompresorową. Nawiewy macie. Tutaj były butle. To wszystko sobie idzie zlikwidować, bo to nie jest problem. Sufit. Tutaj jest taka skajka. Wszystko do doczyszczenia. Fajnie, że nie ma niebieskiego koloru. Zobaczcie, oświetlenie już macie. Tutaj LEDowe. Nawiewy są. No to ogólnie szok. No i tu jest panel sterowania. O, czyli musi tu być Webasto. Czujnik jest temperatury. No i włączniki różnego oświetlenia. Nie jest załączony chyba dodatkowy akumulator, nawet nie wiem czy jest, ale mogę to sprawdzić. Wiadomo, tu ta podłoga, te szyny od nóż wylatują. To wszystko ja sobie fajnie materiałem objechałem. Zobaczcie, to jest jednakowa jedna bryła. W zwykłych samochodach tego ogólnie nie ma te piątkach, żeby było to tak wszystko w całości, tylko są elementy. Wszystko idzie zrobić. No i co? Te szafki to są tak solidne, że to jest, można powiedzieć, super sprawa. W takim aucie ogólnie gazówki bym nie robił w środku, chociaż można też. Ale miałem już tę piątkę, jak wiecie, na poprzednich vlogach taką czarną. Gotowałem zawsze na zewnątrz i dostawiałem sobie tutaj namiot. Spoko. Tak wygląda auto z góry. No i jak wygląda tutaj z przodu. Siedzenia do doczyszczenia. Tu jest silnik 2,5. Ogólnie ja uważam, że to jest dobry silnik, jak jest zadbany. Ok. No i takie auto trzeba zrobić pod siebie. Dobra, nie skupiamy się, bo to są jednak auta już starsze. Nie wiem, to jest chyba 2,6 rok czy 2,7. Ale 11 tysięcy do opłat. Lecimy dalej. Tutaj mamy Forda. No i to mi się już podoba. To jest 2,14 rok. Szukamy kluczyka. Pokażę w międzyczasie Wam, jak wygląda z zewnątrz. Też ma z dwóch stron drzwi. Ja zawsze uwielbiam Oglądać samochód od sprawy technicznej, czyli od tych drzwi. Dobra. Więc standardowo tu już jest jakby też skorupa taka wytłoczona oryginalnie. Co my tu mamy? Elektrykę, bezpieczniki, super sprawa. Macie taki łatwy dostęp. Te pasy, cokolwiek możecie wykorzystać sobie. Tu walnąć duży zbiornik wody, nawet taki. Tu możecie sobie po prostu zagospodarować też na jakieś tam rzeczy. Zobaczmy, jak wygląda w środku. To jest 2014 rok. Ogólnie jako środek już mi się podoba. O, już takie nowsze auto. No i zaglądamy. Jedna duża klapa. Auto też jest z Francji. I ciach. Oczywiście to nas nie interesuje w tym przypadku. Tu mamy jakieś oświetlenie LEDowe. Powiem, że w tym aucie to pachnie taką trochę świeżością. O, jest regulowane. Więc tak, szafki jakieś tu. W sumie moment, bo nie wiem, jak to się otwiera. A tu jest podest. Cyk. Aha, cyk, naciska się, cyk. No i macie, już macie jedną szafkę. Dobra, lecimy do bocznych drzwi. Ja tu widzę podnóżek wysuwany, a to chyba elektrycznie, więc trzeba gdzieś tam uruchomić prąd. No i co? Macie też jakąś tam szafkę tutaj z przegródką. To bym troszeczkę przerobił sobie, żeby mieć więcej miejsca. Widzicie, nowsze auto, a tak naprawdę no nie ma tyle szafek. Wszystko by trzeba troszeczkę tu zorganizować. To jest wszystko w plastiku, tak jak u mnie. Ja sobie to folią zrobiłem. Macie tutaj LEDowe lampy, głośnik, czyli radio idzie z zewnątrz. Tu jest LEDowa lampa i tu jest przegroda w ten sposób ogólnie. Ok, siedzenie obraca się, tak, siedzenie się obraca, a tu mamy panel sterujący tym wszystkim, więc łóżko też fajnie idzie zrobić po prostu wzdłuż, z tej strony.
Lub po całości nawet, to już w ogóle na wypasie rozsuwane, albo też rozkładane tak na bok, bo też tak można. Wtedy można tam sobie zrobić stoliczek otwierany, nawet do posiedzenia, do laptopa. Bo zwróćcie uwagę, że ja sobie mam 1,78 m, a swobodnie sobie tu siedzę na tym siedzeniu. No i powiem, że czuję się dosyć wysoko, więc spoko, a to jest normalna, krótka, niska wersja, nie? Tu też można jakoś wygospodarować, albo nawet dorobić tutaj fajną, dużą szafkę. Bardzo prosto, więc też spoko. No i tyle. Stamtąd można sobie przerobić wodę i tu można też sobie dołożyć właśnie jakiś kran taki dodatkowy, nie? Dobra, nie będziemy się skupiać już na tym. Ogólnie spoko. Macie też otwieraną szybę boczną. Lecimy dalej. A propos aut na Ukrainę. Pick-upy schodzą jak po prostu świeże bułki. Potrzebne są do przewozu różnych transportów. No i ma być auto dzielne w miarę, ma być ogólnie napęd na 4 koła. Dobra. Co mi się jeszcze tutaj podoba? 2018 rok. Citroen Jumpy. Nowy model, nowa buda. Zajrzyjmy króciutko, jak on wygląda tutaj w środku. No tu pachnie Citroenem. Ktoś może lubi. Ale powiem szczerze, że mi się podoba Renault Master, a nie byłem nigdy przekonany. I to nie dlatego, że teraz mam Renault Mastera, ale zawsze chciałem mieć Fiata Ducato. Stwierdzam, że o, brat Mastera. Chciałem zawsze mieć Fiata Ducato, bo po prostu Fiat Ducato to Fiat Ducato. To jest tak jak Volkswagen T5, a to nie jest wcale czasami warte tych pieniędzy. A powiem szczerze, że fajnie, bardzo wygodnie mi się jeździ. Dobra, pokazujemy Wam. Świeci na niebiesko. To wszystko można zmienić. Zobaczcie, jakie komfortowe siedzenie tutaj jest. On jest zarejestrowany na bank na 3 osoby. Bo tutaj zobaczcie, mamy dwa wygodne fotele na długie trasy z podłokietnikami. Super sprawa. Podłoga taka. Na to bym założył tylko jakiś dywanik, żeby było fajnie luksusowo. No i tyle. Wiadomo, nosze wyjeżdżają, ale ten fotel to mnie zaskakuje ogólnie, bo tak wygląda groźnie, tak gamingowo ogólnie. Zaraz się usiądę, zobaczymy. Zrobimy test wysokości. Swobodnie powiem Wam, trzecia osoba może tutaj się poruszać. O, nie wiem co tutaj jest. Pierwszy raz tutaj, a to jest tak i tak. Zobaczcie, no schowek, rewelacja. Ja bym tu nawet schował nawet takie 25 litrów zbiornik z wodą. <laughs> Ja wszędzie bym wodę chował. No niestety w tych czasach woda jest ważnym elementem. Tu jest nawiew jakiś.
Tam Webasto jest? Chyba nie. O, tu już jest Bayer, 2018 rok. Nie będę odpalać tego pulpitu, bo nie wiem, nie ogarniam tego, nie chciałbym coś zrobić. Tu wszystko jest sterowanie dotykowo, więc widać lodówki, widać tutaj nawiewy. I co tu jeszcze widać? I tam nawiewy. Dobra, tu mamy szafkę. Fajne są te właśnie, bo to trzeba zrobić taki element i jakoś tak, o. Szafka, ciach, ciach. Z tyłu ładnie zabudowana klapa, to też mi się podoba. Fajnie można matę tam wsadzić i pasuje. Tutaj mamy przesuwne, jedna półka, druga i to samo z drugiej strony. Dosyć głęboko, tu sobie możecie komputer położyć i takie podręczne rzeczy nawet do łóżka. A tutaj co mamy? Standardowo nic nie mamy. To siedzenie ogólnie obraca się też. Ja z reguły gdybym jeździł takim autem, to siedzenie bym wywalił, bo to zajmuje miejsca. Przeważnie ogólnie jeździmy w dwoje, na przykład takim autem. Do tego namiocik za 1000 zł, już takiej porządnej firmy, zewnętrzny. No i tyle. Zobaczymy, czy on ma boczne drzwi, bo tego nie zauważyłem. Jestem ciekaw. Już idziemy. Podoba mi się w ogóle ten przód. Mega jest. Mega, mega fajny. Jest taki napompowany. No patrzcie. No to jest to, co te gryzki lubią najbardziej. Czyli dodatkowe drzwi. To wcale nie wychładza, bo to wszystko też jest na uszczelkach. Tu sobie możecie w ogóle tą szybę też od spodu też pianką walnąć. A zobaczcie, co tu możecie wsadzić. Różne rzeczy. Na przykład stolik, na przykład krzesła powkładać, pasami pospinać. Rewelacja. Podoba mi się. I zobaczymy, jak wygląda tył. Tył to jest, można powiedzieć, a la Ford. No i pasuje. Do Muwana się nie dostaniemy, bo nie ma akumulatora włożonego, to specjalnie nie będę po prostu go otwierać, bo trzeba by go uruchomić central zamek, tylko do środka można było wejść, bo wczoraj wyjechała jedna karetka właśnie na Ukrainę, więc stamtąd wzięli, można powiedzieć, nowy akumulator. No więc tak to się dzieje. Jeszcze macie szansę te karetki kupować, jeszcze mamy czas na przebudowę kamperów. Polecam, bardzo krótki vlog. Jak Ci się podoba nasz kanał i ogólnie to, co robimy, to subskrybuj, dawaj łapę w górę i jak masz ochotę, tutaj jest gotowy nasz produkt, czyli Vantour, który zrobiliśmy z Renault Mastera, przerobiliśmy karetkę na kampera. Więc my cały czas działamy, cały czas już szykujemy podróż.
Lecimy do puszczy niedługo, no i tam będziemy też działać. Chociaż mówię optymistycznie, cały czas myślę, ale waham się z tym naszym glampingiem, czy to warto teraz robić, czy poczekać chwilę, czy się przygotować jakoś na to. Z drugiej strony finansów, te co żeśmy ciężko pracowali, zarobili, raczej powinniśmy to wydać, bo pieniądz zaraz może nie mieć żadnej wartości. Jak ty uważasz? Napisz. Trzymajcie się, miłego dnia i uśmiechu wam życzę na co dzień. Hej! No i w ten sposób dotarliśmy do końca vloga. Teraz wjeżdża zdjęcie, pach. I w ten sposób chcemy okleić naszego kampera. Zobaczymy, pojedziemy na pomiar. Mają to wycenić, bo muszą zmierzyć całego busa. Robił zdjęcie Wojtek i pokazał po prostu, jak mniej więcej to będzie wyglądać. Zrobił na razie tylko jedną stronę, bo mówi, to jest dużo roboty, więc najpierw po prostu mam się zdecydować, czy tak chcę. Mniej więcej to, co chciałem, to mi zrobił. Nawet można powiedzieć, że trochę ulepszył, więc jestem zadowolony. I myślę, że w koniec kwietnia będziemy już mieli go obklejonego, jak będzie cena pasować. No i co jeszcze? Zachęcam Was do następnego vloga. Będzie on troszeczkę bardziej kulinarny. Będziemy robić weki przetrwania. Będziemy robić wędzenie. Rok czasu temu powiedziałem Wam, że pojadę do wędzarni mojej byłej i uwędzimy coś, więc jest okazja i taki vlog powstanie. Będziemy wędzić ryby, a zresztą nie będę jeszcze zdradzać co, i będą weki przetrwania takie, co będziecie mogli nawet po 20 latach otworzyć i swobodnie sobie zjeść. Trzymajcie się jeszcze raz. Cześć.